Ukraińcy przyjeżdżają do Polski, dostają ogromne zasiłki i żyją jak pączki w maśle na nasz koszt? Jeśli tak myślisz, to pora na szybki test rzeczywistości. Tu kilka faktów z rzetelnych źródeł. Z czego utrzymują się Ukraińcy w Polsce? Z pracy. Badania pokazują, że osiemdziesiąt procent dochodów ukraińskich gospodarstw domowych w Polsce pochodzi z pracy, a tylko czternaście procent ze świadczeń społecznych. Tymczasem dla ogółu gospodarstw domowych w Polsce, jak wynika z danych G U S, udział świadczeń społecznych w dochodzie, którym dysponują gospodarstwa domowe, jest wyższy i wynosi ponad trzydzieści procent. To oznacza, że osoby z Ukrainy pobierają w Polsce znacznie mniej zasiłków niż Polacy. Jak to wygląda w praktyce? Najczęściej pobieranym zasiłkiem przez Ukraińców w Polsce jest osiemset plus, które przysługuje na dzieci, które chodzą tu do szkół. Raport Deloitte i Agendy O N Z do spraw uchodźców pokazuje, że z programu korzysta czterdzieści dwa procent ukraińskich rodzin i dla znakomitej większości z nich to jedyna forma wsparcia, z której korzystają. Poza tym tylko pięć procent ukraińskich gospodarstw domowych korzysta z dodatku mieszkaniowego dla osób o niskich dochodach, cztery procent ze świadczeń dla osób z niepełnosprawnościami, a jeszcze mniejszy odsetek z innych form wsparcia. I to nie są dobre wiadomości. Niestety, jak wynika z danych U N H C R, czterdzieści sześć procent ukraińskich uchodźców w Polsce żyje poniżej granicy ubóstwa, podczas gdy wśród obywateli polskich ten wskaźnik wynosi dziewięć procent. Problemem dla Ukraińców jest niska dostępność świadczeń, długotrwałe procedury ubiegania się o wsparcie czy bariera językowa. Migranci z Ukrainy wpłacają więc do polskiego budżetu znacznie więcej niż z niego czerpią. Na przykład wypłata osiemset plus dla ukraińskich dzieci w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku kosztowała dwa przecinek osiem dziesiątych miliarda złotych, a wartość podatków i składek, które Ukraińcy odprowadzili do budżetu w tym roku, to było piętnaście i dwie dziesiąte miliarda złotych. To dane Banku Gospodarstwa Krajowego. Ukraińcy w Polsce nie dostają więc złotych monet i nie drenują systemu wsparcia społecznego. Pracują na swoje utrzymanie dokładnie tak samo jak ty czy ja. Sprawdzaj, zanim uwierzysz.